Siemanko widzowie, jestem Frawell jeden jeden, że S C P Laboratory. Jak obiecałem.
Ten piesek jest za O P, jak bierze na hita.
Oni nie wiedzą, że ta gra to, <laughs> wiecie, e, tam.
Ja na sebak nie sobie.
E, nagrywanie może wam wywalić, w razie W.
Dobra, nara. Miłego Powodzenia. Elo.
Nagrywanie...
Pies.
E, o, cześć!
Chciałem być mrugaczem.
O, jestem.
E, siema. Jestem komputerkiem.
No, a to się i tak z D złożyło, bo ja zacząłem nagrywać X D. <laughs>
Będą mnie dekontaminować, tylko chcę powiedzieć.
Aj, trudno się mówi. O, myślę, że też sobie wejdę na sam początek, ale na szczęście nie. O! O! Chodź tu, gnoje.
O, widzę łysego.
Chodź tu. No gdzie on nie... Nie umiem w niego trafić. O, zdech.
Co jest, nie mogę trafić.
Nie mogę w niego trafić normalnie. Nie wiem czemu.
Gdzie on jest?
Jeden był w serwerowni, do serwerowni.
A skąd ja mam wiedzieć? Tam gdzieś polazł.
Chodź do lighta.
A, no właśnie, ja też tak myślę, że to będzie dobry pomysł. Uaaaa. Ogólnie widzę, może wam nagrywanie wywali, bo to jest screen recorder, ale potem to zmontuję. Montuję to potem, bo screen recorderem mogę montować.
To D.
O, o! O.
O nie, ucieka frajer.
No i gdzieś zrąbał. W sumie?
Dobra, Franz go zabije.
No. To jest jeszcze heavy.
Naukowiec.
O, ktoś na mnie spojrzał.
E, mam jednego ziomka, jest...
A, tam. Nie trafiłem w niego. O Jezu, widzowie, jak mi... Kurwa, co jest?
Mogę się nie blokować?
Ja, ja,
Czemu mnie zlagowało?
Kamerki. Co?
Znaczy, tobie nie mówię, do ciebie nie mówię.
Dlaczego dostałem flesza pod ryj? Dlaczego dostałem flesza?
ja nie miałem flasha, żeby móc cię sflashować.
Nie, rzu- nie rzucałem żadnego flesza. Ja nie fleszowałem, nie miałem broni ciągle.
Czemu mi... Czemu miałem efekty?
A nie wiem. Ktoś inny rzucił.
Komputer twój zero dwanaście, bo mnie zamknęli.
Kurna, jak mi przed chwilą zlagowało. Ja pierniczę.
Gdzie? Gdzie mam ci pomóc?
Yy, zero dwanaście.
Aha.
Dobry.
E, o, ojej, oj.
Za, ulecz go, dobrze.
Dobra, otworzyłem mi klasę.
Dobrze, dobrze, dawaj. Dawaj, dawaj tego. Siema, siema, co tam, co tam?
Dzień dobry.
Ja śmiało.
No, no, chodź, mam, mam dobrą buziaczkę.
Dobry, dzień dobry.
Mam, mam, chodź, jesteś mój.
O, zdech.
Co?
Nie. O, nieśmiałe.
Naukowiec zdech.
Ładnie krzyczysz, dlaczego tak krzyczysz?
Bo mnie ktoś wkurwił.
O! Dawaj go, dawaj go. Nie ma, nie ma.
Dajcie go.
Komputer, otwórz ulepszarę. Komputer, ulepszarę otwórz.
Właśnie, otwórz ulepszarkę, komputer. My tutaj z nieśmiałkiem dobre duo będziemy.
Komputer, ulepszarę.
Otwierajcie to, jesteście otoczeni.
Otwórz, my jeszcze z pieskiem tu czekamy.
Nie.
Jesteście otoczeni, otwierajcie to.
Mają komputerka.
Otwieraj tą ulepszarkę.
Nie.
Otwieraj ulepszarę, komputer.
Nie.
Bo!
Jezu.
Uśmiechów dzieci i niszczyciel dobrej Macias może być.
Matias, dobra, Matias może A ja cię bardzo proszę, komputerek.
No
Ty!
Tu nic nie ma.
właśnie, my cię prosimy.
Łatwo.
My cię ładnie prosimy, właśnie zobacz, jak on stoi przy drzwiami.
Komputer, jak tego nie otworzysz, to ci skasuje system trzydzieści dwa.
Nie.
Zobacz, jaki
Załadować trzeba.
Właśnie Cyberpunk to
nieśmiały się.
Tam.
otworzy, e, obierzemy ci.
Witam serdecznie, co tam u was?
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten.
Zabij tego debila, no ucieka przed nami, nie gadaj, że on ucieknie, no zabij go. Co wy
Witamy w
O
robicie?
piekle, skurwysyny.
kurna, co jest?
No wy, dlaczego wy...
No,
Zębiaczki
Aha, debil, dobra,
Witamy w
<laughs> padł.
a ja.
piekle, skurwysyny.
brawo. Brawo, brawo.
Jezus.
O, siema, zostali nam ochroniarze.
Tak to jest taki zawsze będą chcieli.
Jezu, widzowie.
Dlaczego wyłączyli światło, ja nic nie widzę. Się, się ja powinienem właśnie widzieć.
Widzowie, miałem laga, więc zmniejszyłem
Widzę, ale teraz
Hej.
rozdzielczość.
mi się przez chwilę. O, y, Krawczyk mas, o siema.
Gdzie wy jesteście?
Zamknijmy.
Rzecz biorąc ogólnie, gdzie wy jesteście? Bo ja idę do Heavy.
Dobra, patrz tutaj Tesli.
Ja do Heavy idę.
Tano, oni będą... Nie, my jesteśmy w heavy, ale generalnie ja idę do, yy, ci ochroniarze tam...
O. A, okej.
Ja.
Tutaj jakiś...
Pozwólcie widzowie, że się napiję.
Teraz się M T F albo te... Komp... Albo chaos się respił, nie wiem, nie wiem, nie wiem kto.
Chaos prędzej. Chaos chyba. Zależy co jest.
O nie, zgubiłem was.
Chaos się chyba zrespiły.
O, nareszcie kogoś znalazłem.
Ja myślałem, że mi sto sześć
O,
Ja tak samo
odbiło.
chaosy.
nie wiem, gdzie mam iść.
O, serwerownia, ja was zaprowadzę, bo ja byłem ochroniarzem, ja wiem, gdzie tam idzie.
Hał, hał.
O, chaosy.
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 Dobra, ja wiem, gdzie jest wyjście, chodźcie.
Ja też wiem.
Ja też wiem, a ja właśnie byłem ochroniarzem. S.
Poddajcie się, jesteście...
Przegapiłem tego, yy, Exit B.
Zostaw Azorka.
Dobra, nie, nie zabijajcie.
Zostaw Azorka.
No nie zabijaj!
Będzie śmiesznie.
Za, zanieś apteczkę.
Azorek, zostaw go!
Robicie.
Zostawić ich.
Yy, Res go, zres go, res go.
Widzę.
Żeby był naszym zombie.
No tak.
Robimy armię zombie.
Dawaj.
Witaj w rodzinie.
Armię zombie, dokładnie.
To zabijamy w końcu te kejosy, czy nie?
Że on ma dziwne ruchy. On ma dziwne ruchy.
Zabijać kejosy, czy nie?
Zabijamy.
A, zabijamy.
No tak, trzeba zrobić.
A.
Nar- najpierw powiedzmy, że chcemy teama, a potem ich zdradźmy.
Dobra.
No ja właśnie im powiedziałem.
Zdradzić trzeba.
Aha.
Pa, pa.
No jakby ktoś mnie wkurwił.
Gdzie oni są? O, widzę.
Tam.
Nie, niech do mnie przyjdzie.
Ma!
Niech do mnie przyjdzie.
Ej, mam, mam chaosa.
Niech do mnie przyjdzie i na mnie popatrzy.
Mam chaosa. Dlaczego on strzela?
Przyprowadźcie go do mnie, to wtedy...
Piłka, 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 piłka.
Piłka to jest u ciebie w domu!
Piłkę ma?
O!
O kurde, no dostał.
O kurna.
Beka by była, jakby zginął.
No bez kitu.
Ta, ta, ta.
Mówiłem, zostawmy się. O, siema. W tym, w
Jezu, widzowie, jak mi lagowało. I laguje.
O, piękcie. O, piesek.
Siema, siema, siema.
Piesek.
Was.
Jezu, widzowie, jak mi laguje.
Chaos był.
Jak mi lagowało.
Jest, jestem najstar najstarszym chyba zombie.
Nie, jest jeden. Rzeczywiście.
O, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O tak, zakaz.
Dajcie go.
Tylko gdzie dokładnie?
On jest w roku!
Halo?
Trochę słabsza jakość
Serio!
Był.
będzie, ale...
Ale strollowani.
Nie powinno mi tak lagować, bo na Steam to też
Windą?
Zablokuję go tam.
laguje.
A, plaga. Plaga już go wzięła.
Dobra, dawaj.
Spoko.
Gdzie jesteś?
Dawaj, plaga.
Gdzie jesteście?
Y, już nie żyje.
Gdzie jesteście?
Dawaj, wzywaj go, wzywaj go. Będzie, będziemy mieli kolejnego kolegę. Uważaj, bo on całuje was. Siema, siema. Siema, widzisz? Jesteś z nami teraz. Jesteś, jesteś lepszy, S. Teraz szukamy ochroniarza. I kamerki, posłuchaj tego
Właśnie jest gorszy.
O, ochroniarz został.
ochroniarza.
E, jakiego ochroniarza? A, czekaj, y, już patrzę.
Bo, bo ktoś został tam jeszcze.
Ta, jest tylko jeden ochroniarz. To wszyscy.
Mhm.
Chodźmy do Heavy, na pewno tam jest.
No
Pewnie raczej,
Pewnie tak.
pewnie w heavy będzie.
ale nie
Szukaj go komputer.
Pewnie jestem pewny.
Szukaj go komputer.
Piesek, dajesz go?
Albo Knightcie jeszcze.
Nie, no właśnie raczej nie, by nie siedział.
Jak myślicie?
Po co? Delikatnie powiedziawszy.
Blady będzie siedział.
Czy ochroniarze są...
M T F-y, M T F-y, wracamy?
Zajebiście.
Wracamy? Ej, wracamy?
Tak, tak, tak.
Wracajcie, wracajcie.
Tak. Wracamy. Kamerek, jesteś nam potrzebny.
Y, Pamiętacie drogę, czy nie?
Ja, ja jestem przy gejcie. Ja, chodźcie do gate'a A. Chodźcie do gate'a, bo jest otwarty.
Też tam idę.
Siema zombie, nie, nie idź, nie idź, nie idź, bo ci zabiją.
Tak, gate A.
Potrzebuję więcej ludzi.
Widzowie są jasni.
Chodźcie do gate'a.
Y, Zaczekajcie na wsparcie plagi i pieska.
Jestem gate'em, a.
Już tu
O, jest
Do gate A.
jestem.
nieśmiałek.
Jestem.
Dobra, no to, no to mamy gites.
Nieśmiałek, y, znajdź jakieś drzwi, bo twój płacz ich wystraszy.
Nie, nie idziemy, no kuźwa, zginiesz, debilu.
Drzwi znaleźć? Dobra, spoko.
Weź drzwi,
Drzwi znajdź.
Drzwi, drzwi, drzwi.
w drzwi pukaj, żeby cię słyszeli.
Wiecie? Nie, y, jaki... I po prostu zrobić. M T F-y wchodzą.
Jezu, widzę, że lagują mi.
A te drzwi naciśnij prawym.
Dobra, ale y, tutaj w tej windzie, do tej windy, chodźcie, chodźcie.
Gdzie M T F?
Wszyscy do windy, wszyscy do windy chodźcie.
Dobra. Mhm.
Ja, ja tam nie będę.
Jezu, trochę mi laguje ogólnie.
No nie wchodź, no zombie, nie wchodź tam.
Ja tam wchodzę. Jestem, ja mam, ja wiesz.
Zabici.
A. Aha, wszyscy.
Jezu, a dlaczego mam taką schizę?
A.
Piesek ich wszystkich zabije.
Dobra, zabijam ich.
A.
Oj, oj, oj.
Zabijamy ich, lecimy, lecimy, misja bojowa.
<laughs> Oj, oj, oj.
Idziesz pierwszy.
Okej.
Pies tylko ten, zero dziewięć sześć.
Kurna, najgorzej jak mi zlaguje.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawajcie, dawajcie.
Dobra, tam jest ostatni M T F, chodźcie po niego.
Tam, chodźcie za mną, tam jest.
M T F, dobra, tam widzimy go, widzimy go, tam jest, tam jest, tam jest.
Tu jest! Czemu się nie rage'uje?
Giniesz!
A.
Dobrze, widzicie jaki win, widzicie jaki win?
<laughs> S! Oby doskoczył!
Łatwo, łatwiu.
Widzicie, fajny. Ale fajny win był, nie? Pog.
No.
Dobra widzowie, jeszcze jedna gra, bo mi laguje jak jestem S C P na dwadzieścia trzy. jedenaście minut odcinek. Czy dwanaście, że ten, czy już trwa? Zaraz pewnie skończę.
Teraz już tak robię kogoś nagrywać. Jak tak, to zaraz skończę nagrywanie. Jak będę z takim też kończę nagrywanie. Jak będę z takim kończę nagrywanie, bo będziemy lagować. Tak wiecie. Jak będę jakąś klasą ludzką, wiecie, że na przykład. Nie słychać cię, jakbyś chciał wiedzieć. <clears throat> Powodzenia.
To nic nie lagowało.
Powodzonka wszystkim.
Powodzonka. O, klasa D to nagrywam dalej.
A, nie wierzę.
Klasa D, lecimy! Na wolność. Znaczy po wolność. Ulepszara.
Dawaj mi kartę, błagam was.
Nie ma karty. Była karta?
Nie było.
Nie było, no.
Mhm. Chodźcie za mną. Albo nie.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Oj, oj, oj.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
A. Super. Karta, o, karta.
Stąd, panowie.
Ale tam jest zero dwanaście. Jezu. Dobra, kurwa. Musi mi... Musi aż tak lagować.
O, tu.
Jezu, widzowie, przestałem już tam lagować. Nie mogę, ile było można.
Ogólnie śmieję, chyba jest.
Stój, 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 stój. Ty.
Nic nie mam.
Siema. Chcesz dostać kolkę?
Nie, bo nic nie mam.
A chcesz dostać?
Nie, a co?
A chcesz z nami chodzić?
No?
Chcesz ze mną?
Tak. Widzowie, kończę odcinek. Elo.